Ej, chodź, ja się boję bardzo. Dobra. Chodź, wchodzimy do środka.
Też.
Kie- Co, co to było?
Trochę ciemno.
Co to? Trzeba... Co? Um. Ja się nie będę patrzeć.
What the hell?
Um, halo? Cześć, siemanko, z tej strony Seba_gaming. Dzisiaj nagrywamy z nowego update'u z Office'a w A C w Animal Company. Dzisiaj powitamy pierwszą osobę w Wpadaj. Um, o.
Cześć.
No. Jeszcze druga osoba, Magic Trick. Niech się pojawi. O, siema.
Cześć.
Dzisiaj nagrywam z now- najnowszego update'u w Animal Company z Office'u. Nie było mnie na kanale długo, wiem, wiem, wiem. Ale... O, przerwa. To jak coś zaczynamy, co potrzebujecie, tylko bo światło wam się nie przyda. To... A.
A ja może im powiemy ten kod do koszulki.
Mm.
Poczekaj. Pierw potrzebujecie grappler. Pokażemy wam, jak zdobyć takie właśnie duże grapplery. Jak macie tu, to postawcie tu. I kilof tylko. Taki lub łom.
I resztę zobaczycie w, w odcinku.
No, dobra, to idziemy. Dajcie.
Ok.
To następująco.
Jupi!
Idziemy, idziemy do ofisu.
Daję tutaj, no, przed update'em do, dodali jakiś randomowy update, który pokazało się, że otworzyli nową miejscówkę.
Ała!
No to ty mnie uderzyłeś!
Ym, to jest, to jest tak samo to, co pokazałem wam w...
Winda!
E, poczekajcie chwilę. I to jest właśnie miejscówka, w której właśnie wam pokazałem.
Winda!
I usunęli tutaj wszystko. Teraz tutaj po prostu klikacie tutaj i się otw- i wchodzicie do windy. Czekajcie, aż się przyjdzie. I teraz klikamy tutaj i idziemy teraz na to. Ta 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 ta.
Mm.
Dobra.
Sorry.
Teraz idziemy tutaj. Spokojnie.
Boję się.
Tutaj
Najpierw zdobywamy Kikardo.
pierw kartę, ale powiem wam, o co chodzi.
Boję się.
Czego się nie bać.
Boję się. Ała.
A co następuje? E, poczekajcie, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj wszyscy do mnie, chodźcie tutaj wszyscy.
Kasiandla!
Chodźcie wszyscy do mnie. Ej, chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy.
Zła Karen! Karen! Zła Karen!
Ej, no chodź.
Karen zła!
Idę.
Ej, chodźcie wszyscy.
Cipi.
Następuje to, co potrzebujecie, to jest kaczki i randomowe itemy do zebrania. Żeby zrobić itemy.
I kikardy!
I jedną kartę, nie dużo.
I kikardy!
Tylko jedną. I tutaj teraz nie musicie się bać. Jest znowu...
Sorry.
Zbierajcie te wszystkie itemy, które, które są, które ma, tutaj są postawione po mapie teraz. Ja wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Nawet wam podam parę kody na... Tutaj macie pierwszy kod.
No, chyba research points, nie wiem. B osiem X dwa M trzy T pięć. To jest pierwszy kod. A więcej kodów jest w dużych, dużo miejsc jest do znalezienia.
Zdobyłem trzy rzeczy.
Macie tutaj wszystko.
O, kartka!
Macie.
Kartka!
Macie tutaj więcej. I teraz szukamy najbardziej, najważniejszej rzeczy, żeby odpalić maszynę. To jest karta. A jak wam nie mówiłem, to, to jest tak jeszcze. Bo za, zanim zobaczycie tego nowego...
O nie, jest, jest, jest ta! Ty, Bambiku!
Jak zobaczycie, to...
No nie, no Karen! Co ci mówiłem?
Uj. To nie bójcie się.
Nie ma jej.
Po prostu patrzcie się na nią.
Torko!
Mam kikardo.
No okej, to daj, to daj.
Do zbieraj kart.
Gdzie jest, gdzie jest? Widzę, widzę tej kartę. Tutaj macie jeszcze jeden item. Bierzcie go.
Tylko im można zabrać! No, zostałem oszukany.
Dobra, jak macie wszystko odebrane i macie kartę, najważniejszy item do odpalenia maszyny, to konwertujemy dzisiaj kill off. Konwertujemy dzisiaj kill off. Może być?
Kibow.
Gdzie jest te... O, tutaj.
Chodź.
Idziemy?
I teraz idziemy tutaj przez tą alejkę. Nie idźcie ani lewo, ani prawo. Teraz idziemy tylko tutaj na dół.
Boję się.
I pod żadnym pozorem, jak, jakby, jakby wam ktoś powiedział, że tam iść, nie.
A! Au!
Idziemy tutaj na dół.
No, bo tam wyskoczy wam przed mordą.
To jest właśnie taki nextbot. To jest... To jest jak z Evades, takiego Robloxa, R B X.
Ja się boję!
Teraz bierzecie to, yy, Hookshota. Teraz idziecie tutaj teraz na górę. To jest właśnie Nextbot.
Au!
To jest wa-, wasz właśnie wróg.
No co to jest?
To jest właśnie Nextbot. Właśnie go nie lubię.
Boże!
Kiedy się mordy ci
Jezus!
Chodźcie, chodź, chodź, chodź.
śmierdzi.
Wystraszyłem się!
Teraz jak tutaj
Posikałem się.
Z mordy mu śmierdzi.
przyszliście, to teraz zamykacie. Wchodzicie teraz tutaj, żeby zdobyć, żeby zdobyć kaczuszki.
<laughs> Posikałem się.
A kaczuszki tutaj, o!
Kaciuśka, Kaciuśka.
O!
Kaciuśka.
Kaciuśka. Kaciuśka!
E, ma ktoś jakąś broń, żeby go zabić?
E, ja mam kilof.
No to zabijemy go kilofem jakoś. Właśnie zapomniałem wam powiedzieć, że wiecie rewolwer ze sobą też.
Jakoś go nie widzę.
Albo się po prostu nie zrespi. Bo łączycie na, fa na fanko.
O kurka, Boże, ale się wystraszyłem.
Teraz tylko zbieracie takie coś. Ja zbieram jak coś, ja, ja zbieram te kaczuszki, dobra? I pod żadnym pozorem nie róbcie nic złego.
Ja chcę research pointa!
Już właśnie.
Ale to nie chodzi o research points, teraz zbieramy teraz takie kaczuszki.
Wiem. O, tutaj jeszcze jest kaczka. Kaczka, tu.
O takie właśnie zbieramy.
Rzucam kaczkę.
Daj kaczkę.
Padłem! Kilof! U góry kilof! Znaczy u góry, u góry grappler! Ja pier papier!
O Boże, jak się przestraszyłem.
Straciłem grappler!
A ja straciłem wątpliwość.
Tak, to jest grappler?
Ja już nie wątpię, że, że to miejsce jest safe.
Tutaj.
Daj grappler!
Tutaj masz.
O! Widzę!
Dobra.
Zbieracie. Zbieracie to wszystko do maksa.
Ona się wystraszyłem! Ała! Ale ja ona...
Nie no! Sebastian! Twój znajomy dołączy.
Serio?
Gdzie jesteś?
To.
Kto dołączył na X? Zaczynasz? Imię?
Oczywiście dołączy Smoker Dog sześć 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 Blip.
Kto?
Smoker Dog sześć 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 Blip.
Aha, dobra, siema, siema. Nagrywam właśnie odcinek. Mo, możesz pozdrowić widzów.
Ten, a gdzie jesteście?
Boję się.
Jesteśmy w ofisie, da, dawaj, szybko, szybko, bo nagrywam.
Sram się.
Bo nagrywam odcinek, szybko.
Tak idealnie to, że gdzie na przykład obok Kasandry.
Szybko, szybko, chodź.
I jakby co będzie giveaway. Ej, a...
Gdzie on poszedł?
Poczekaj chwilę. Ej, chodźcie tutaj, chodźcie, szybko, szybko, chodźcie.
Chłopaki, gdzie jesteście?
No.
Biegnę do was.
Chodźcie tutaj, szybko, szybko, chodźcie, szybko, chodźcie.
Co?
Szybko. Poczekaj chwilę.
Chłopaki, pomóżcie!
Nie mogę!
Gdzie wy jesteście?
Oj.
Zabij go!
Szybko, chodź.
Ja się go boję!
Gdzie on jest? O nie.
Umieraj!
A gdzie jest czerwony?
No ja jestem w tym fioletowym miejscu. Halo, gdzie wy jesteście?
No, uważaj, bo mam team Xbota.
Gdzie wy jesteście?
Dobra.
Okej.
Gdzie ty jesteś?
Ej, no gdzie on jest?
Siema, chodź szybko, jest safe, chodź. Jest bezpiecznie, chodź.
Chodźcie!
Kaczki zbierajmy.
Teraz jak ma...
Troszeczkę się boję, wiecie o tym.
Mam już wszystkie kaczki, chodź, wracamy się. Jak macie wszystkie kaczki, wszystkie zebraliście na ten, na ten plecak, wszystko full, to
Siema.
Ja się boję.
teraz idziemy, wracamy się do windy i klikamy.
Ja się go boję. Ile osób w ogóle?
Ile jest osób w ogóle na, na moim fankodzie?
Boję się. Dużo osób.
Teraz bierzemy teraz grappler i to robimy teraz to samo. Przechodzimy teraz tutaj szybko.
A, Boże!
I aż tutaj.
No ja nie mogę.
Tutaj teraz przechodzimy.
Halo.
No halo, poczekaj chwilę.
Boże!
Ej, o, ej, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
Na spawnie.
No Jezu!
No chodź do office. Chodźcie do office'u wszyscy.
Jesteś, jestem w office. Idę do...
Zamknij gdunka!
Zamknij japę.
Boże!
Chodźcie, chodźcie wszyscy. Szybko, szybko, szybko.
Ja...
Teraz tutaj idziemy, teraz tutaj idziemy.
A gdzie jesteście wy?
Klikacie to.
Stary!
Teraz tutaj przychodzicie.
Stary, jestem! Tu nic nie ma!
Jestem! Szalony! Wróciłem!
Siema.
O, co to?
I nic nie róbcie.
Au.
Teraz przemieniamy kilof nasz.
Jestem Emily!
Poczekajcie wszyscy.
Ej, o co chodzi?
Wszyscy chodźcie do mnie. Wszyscy, cho wszyscy chodźcie do mnie.
No.
Szalony!
No.
Jej!
Ym, wszyscy są tutaj?
Tak.
A gdzie jest tamten? No nie wsadzaj nic, nic nie wsadzaj! Nie wsadzaj nic, chłopie!
Idziemy po
Ej, ale gdzie wy jesteście?
Chłopie, nic nie wsadzaj!
Lepiej nic nie wsadzaj!
Nie rób tego! Dlaczego?
No chłopie, bo właśnie zepsułeś wszystko.
No nie, to tak ma być.
Mógłby ktoś po mnie przyjść?
Chłopie, trzeba to wszystko powoli robić. Chodź, chłopie, do ofisu. Tam, gdzie jest, tam, gdzie jest ta maszyna. Dobra, wszyscy chodźcie. No po co ty to robisz?
No jestem w windzie.
Po co to robisz? Pytam się coś.
Szkaptowałem kiło.
Chłopie, to, to, to jest ten sam kilo. Ej, proszę cię, proszę. Ej, nie zabijajcie mnie. Poczekajcie. To damy pierw tutaj kilo.
No i co robimy? Co robimy?
Idziemy teraz tutaj na górę. Co teraz zrobiliście? Co wy teraz zrobiliście?
Ja nic.
Ja też nic. Au.
Teraz idziemy tutaj na górę. Jak nie uda się wam, to użycie tego parkura.
No.
I teraz wszyscy...
Ja nic nie mam, bo wszystko wsadziłem.
Pokażcie, jaki... Pokażcie, jakie śmieci zdobyliście stamtąd, z ofisa. Dobra, no, dobra, dobra.
Ja nic nie mam, bo wszystko już wsadziłem.
Puste.
No bo chłopie, bo nie miałeś tego w nic wsadzać.
Ale czemu wy kaczek nie braliście?
Ja mam kaczki.
To wsadźcie to ostatnie. No nie, no, no nie, no idealnie. Będziemy musieli to wszystko od nowa robić. Bo ktoś...
Potrzebujemy keycarda.
Czemu maluch wariat się nie...
Bo komuś się zachciało się bawić.
Czyli wszystko od nowa.
Co?
Dobra. Wszyscy chodźcie do mnie. Do mnie, powiedziałem.
Ale gdzie?
Po, ty, ty nie przychodź. Chodźcie tutaj.
Naprawdę?
Aha.
Dobra. Teraz to robimy tak. Wszystko teraz, robimy wszystko teraz od nowa. I ten. Zbierzemy wszystkie itemy i tutaj się zaraz wracamy. Dobra, teraz jesteśmy tutaj teraz wszyscy, ze wszystkimi, tak? Mamy wszystko. Wróciliśmy się do spawna po kolejną osobę.
Wow!
Po dwie kolejne. I to co?
Wow!
Teraz lecimy do windy! Wo- Wszyscy do windy, szybko!
Dobra, nie zabijajcie się!
No ja właśnie nie chcę, ale pewnie kto, ktoś to... Tylko się, że ktoś to zrobi.
A!
Łoch! Chodźcie.
Jejku! Jaki ja jestem masywny! A wiesz, też jest masywne. Low paper! O kurde, to nie było.
Nie, bo, bo zablokował mi film. <laughs> Za prawa autorskie.
Ja, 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 ja idę za... Za...
No, mówcie do mnie szalony. Dobra?
A, szalony!
Szalony.
No.
Szalony!
Dobra, chodźcie szybko. Trzeba szybko.
Gdzie teraz idziemy?
Tutaj na dół. Tutaj kebaba.
Ej, szalony? A ile ty już na YouTubie nagrywasz?
Ech, dwa lata? Rok? Dwa? Rok, dwa?
Otwórzcie drzwi.
Dobra, wszyscy mają gra... Wszyscy mają grappler?
Chodźcie. Tak.
Tak?
Dobra, to idziemy teraz tutaj. Teraz musicie ostrożnie być tutaj na górze.
Pomogłem, pomogłem ci.
Wszyscy tutaj na górze. Teraz idziemy tutaj. Tutaj szybko.
No wiesz co? Jak, jak, jakbym był jakiś lekki.
Dobra.
O!
Macie ten? E, patyki?
Tak, mamy patyki.
To proszę wsadzać.
Co to jest za maszyna?
Na znak szalonego!
Je, jed, jeden z was będzie musiał wsadzać patyki, a ja będę mówić kiedy stop. Dobra? Poczekajcie.
No to kto to robi?
Poczekajcie. Ja, ja zaraz wam powiem, poczekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj!
Dobra, trzy, dwa, jeden, start.
Już, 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 już! Już, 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 już! Jest na fulla, jest na fulla, już jest na fullu, już jest na fulla.
A ma ktoś kikarda?
Ja mam, ja mam, ale poczekajcie chwilę.
I co teraz? Co teraz robimy? To zostawiać, to zostawiać, to zostawiać.
Karty nie, nie używaj jej, nie używaj jej.
No właśnie wiem, wiem.
Grapplera!
No, wrzucajcie, wrzucajcie powoli, wrzucajcie powoli.
Rzucać kaczki.
Wrzucajcie jeszcze trochę. Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
No nie ma już kaczek.
To poczekaj, ja wam dam, jak mam jeszcze.
Daj kaczkę.
Czekaj, jeszcze nie wrzucaj, jeszcze nie wrzucaj. Dobra, jedno tylko rzuć. Jeszcze jedno. Jest na fulla, jest na fulla, jest na fulla. Dobra.
I co teraz?
I teraz jak wszystko teraz wsadziliście, widzowie, to teraz idziecie teraz tutaj na dół z tyłu i bierzecie kartę i tutaj wsadzacie.
Dawajcie grapplera!
O Boże!
Yo!
Czekajcie chwilę, czekajcie chwilę, czekajcie chwilę.
Masywnie!
Ja, ja to wam oddam na giveawaya.
Ej!
Poczeka, poczekajcie, nie bierzcie nic. Ja wam oddam to na giveawaya. Dajcie mi wszyscy tutaj, dajcie mi tutaj wszyscy. Dajcie mi tutaj wszyscy te pikaksy. Bo jak nikt mi nie odda wszystkich, to ja wam po prostu nie, nie zrobię giveawaya.
Ten duży, ten duży, chowaj, chowaj.
A macie tam te małe?
Tam jest jeszcze, tutaj, tutaj. I tutaj.
Tego, tego nie, tego nie.
Tutaj.
Są te jeszcze? Ja nie mogę, jaki mały!
Ej, a ten, ej, a ten duży.
Małe dziecko! Małe dziecko!
No.
Macie wszystko?
Tutaj jeszcze!
Wszyscy?
Tutaj jeszcze ten masywny!
A, to, to daj ten, to daj ten, ta, daj ten, daj ten. Ten to będzie najgorszy, bo będę musiał jakoś wziąć.
Szalony.
Ja go mogę zabrać, ja go mogę zabrać.
Już wracamy, już wracamy, spokojnie.
Możesz mi oddać moje rzeczy.
Oddam, oddam.
Szalony, ja mogę zabrać tego dużego.
No dobra, tylko zabierz. Za, zabierz go niebieski, zabierz go niebieski.
Daj.
Ja go schowam do plecaka.
Nie da się go schować, bo, bo, bo on jest za duży. A chodźcie teraz tutaj, tutaj teraz chodźcie. Cholera, jak się przestraszyłem. Dzięki.
Spokojnie, luźna guma.
Otwieraj. O, mi się to przyda albo komuś.
Ej, my wszyscy teraz traktujemy siebie jak rodzina.
Chodźcie.
A gdzie wy... A kto ma tam kikoks? Dobra.
No, a teraz wszyscy na spawna teraz idziemy.
I'm stuck! Przecież ten pickaxe jest masywny!
No wiem, no mówię ci. I dziwię się, że, że ty właśnie chciałeś go właśnie wziąć.
Uwaga, Kasan!
Nie, poczekajcie, poczekajcie.
No, hita poleciała.
No, wszyscy, wszyscy szybko na
Szalony!
Tutaj.
spawna, wszyscy, wszyscy na spawna. Poczekajcie w windzie, poczekajcie w windzie, poczekajcie wszyscy w windzie.
Nie klikać.
Przecież ten kilof jest masywny!
Nie klikaj, nie klikaj. Nie klikaj. Wszyscy są w windzie?
O, o, o. Ten kilof jest ogromny!
Raz, dwa, trzy, cztery. Tak, gdzie jest piąty? No chodź! Ej, czarny, chodź szybko. Chodź szybko.
Walnij mnie tym pikaksem.
No chodź szybko! Czarny!
O. Nie no, mało zadaję.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, dobra, wszyscy są. I teraz będzie giveaway zaraz. A ten?
Kilof jest masywny!
A ten masywny kill-off oddam subskrybentowi.
Ja, ja subskrybuję. Tutaj jeszcze dzwoneczkiem, tutaj
Ja też.
Ja wybiorę, ja wybiorę.
jeszcze dzwoneczkiem.
Ja wybiorę.
Au! Gdzie iść? O, okej. Gdzie iść?
Tutaj, tutaj.
O!
Poczekajcie wszyscy na mnie.
Dobra.
Chodź.
Jaki on jest duży!
Jajo głowy!
Na ciebie jeszcze nie.
Dzień dobry wszystkim.
Patrz, ja mam największy na świecie
Szalony!
Dzień dobry wszystkim.
pistolet!
Dzień, dzień dobry, dzień dobry.
O mi Boże!
Dzień dobry.
O, siema, siema!
A ja dawajcie teraz robimy to tylko,
Pamiętasz mnie? Pamiętasz mnie?
Poczekaj, ej,
Pamiętasz mnie?
tylko że z rewolwerem.
ej, masz tutaj, masz tutaj grapplery, masz.
Czemu ty?
Poczekaj, poczekaj, ej, potrzymaj, poczekaj.
I ja też, ja też nie mogłem dołączyć.
Mogę tylko jedno podtrzymać.
Ten.
Masz.
Bo ja nie mogę się ruszyć.
Patrz, i co, i co?
Szalony!
I ja mam największy pistolet, patrzcie!
No.
Szalony! Rozdaj komu chcesz! Masz.
Dobra. Od, y, oddam wam największy kill-off
Ja nie mogę skakać.
Mają mikrofony.
subskrybentowi.
Nie mam czasu.
Ja chcę.
Co?
Tutaj właśnie leży, nie bierzcie go.
A, a ty, a ty go, a ty go... A...
Możecie go nawet dotknąć, możecie nawet o tak go dotknąć. Bo fajny jest.
Nie mam czasu.
Ale nie bierzcie po prostu.
Mają mikrofony.
Wow, on jest...
A co robi to? Co robi?
I oddam ten kill-off subskrybentowi.
Patrz, ej, patrz, jaki mam duży pistolet.
Ja subskrybuję!
Ja chcę!
I to będzie właśnie jutro, to komuś oddam na kodzie szalonym.
Gdzie ma inny grappler?
Nie wiem, oni wzięli akurat.
Jutro oddam ten kilof na kodzie szalonym, kto mnie subskrybuje.
Ja zmienię baterię. Ja zmienię baterię.
Ja, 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 ja,
O której?
O byle jakiej, byle jakiej będę.
ja.
Dobra, kto chce?
On ukradł, on ukradł, on ukradł.
Ale co ukradł? Ale kto ukradł co? O co chodzi? O co chodzi? Ej, o co chodzi? Bo teraz nic nie rozumiem.
On już wyszedł z gry akurat, bo już go nie ma.
Aha.
Jak coś, to na pewno będzie giveaway.
No to bardzo...
A, zapomniałem, jeszcze giveaway muszę wam zrobić.
Ej, ej,
Teraz, dzisiaj.
Chłopie.
idziesz na inny kod?
Chodźcie wszyscy tutaj, bo teraz będzie giveaway
Szalony! Szalony!
Ała.
kilofów.
Szalony, mogę zdjęcie? Mogę zdjęcie?
No, dawaj.
Robi zdjęcie! Zdjęcie!
I blip, blipem.
Wow!
Ej, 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 ej!
Ej, kto zabija?
Ej!
Kto jest taki, kto jest taki wredny?
Nie, dobra!
Nie, dobra, koniec.
Wszyscy zabić niebieskiego!
Nie!
Dead.
Ja mam coś lepszego.
I będzie łatwo mu tak!
Szalony!
To...
No.
Macie to... A, dzięki. No, zabiliście, ale coś wam nie wyszło.
To robisz tego kiwa giveawaya.
A co cię o to obchodzi? Może nawet gdyby nie było, ja bym i tak został kotem.
Dawajcie kod szalony jeden. Kod szalony jeden.
I.
Kod szalony jeden, okej.
Kot. Ja po prostu dołączę tu.
Jaki kod?
Ja też.
Kod szalony jeden.
Szalony jeden. O, siema.
Czekam na tamtych. Ej, dziwne, że aż tyle ludzi dołącza.
Okej.
Kami i, i, i.
Proszę, ej, proszę, żebyście byli na tym kodzie zawsze, jak coś.
Szalony jeden.
No, albo szalony, albo szalony jeden.
Dobra, ja, ja ogółem jestem jego ochroną.
Ej, patrzcie jaki kolor! Patrzcie jaki kolor fajny.
No dobra, ale on próbował mnie zabić tamten.
Ten niebieski.
A ja mały blip.
Dobra! Mordo, ty niebieski!
Mały, mały blip.
Ty wywalaj!
Mały blip.
Niebieski, my cię nie
To chodź, ej, chodź,
Mały, mały blip.
chcemy.
Blip.
chodź, ej ty, czarny, chodź, chodź.
Ma, mały blip.
Dobra, chodźcie.
Chodź.
Mały blip, mały blip. I, i.
Czarny, chodź, czarny.
No to chłopie, no to dlaczego próbować mnie zabić?
Jestem.
Idziesz na inny kod?
Dlaczego mnie próbować zabić?
Chłopie, jestem twoją ochroną, spokojnie, spokojnie.
To, to zaraz, chodź. Giveaway.
Dobra.
Będzie giveaway. Czarny. Jestem czarny, jestem czarny, jestem czarny, jestem czarny.
A giveaway zaraz będzie.
Giveaway, giveaway.
No. Dobra. Giveaway teraz będzie.
Na kanapę.
Ja mam, ja mam kilofy do, do rozdania. Ty co masz do rozdania?
Ja mam takie. I, I mam jeszcze jeden duży grappler.
Mm. Poczekaj, Billy? O, siema Billy.
A ja mam parasolkę! A ja mam parasolkę!
No to ja, Billy. Ja mam, pa pacio mi się udało zdobyć taki basketball.
Nie, nie, nie strzelam.
I, i takie...
Ej, wszy, ej, wszyscy klaskać, ej, wszyscy
Będziesz grzeczny,
I, i,
klaskać.
nie zabijesz go?
i, i takie coś
Ja nie biję.
Laskamy!
jak wygląda jak
Ja jestem
Laskamy!
siki.
Eee.
Ludzie, to wygląda jak siki, ale niech będzie.
Dobra.
Nie, nie, nie.
Giveaway.
Ła!
Uuu. To dla mnie?
Ja sobie wezmę ten niebieski.
Giveaway! Kto chce, kto? Kto chce to? Biegnijcie! Łapcie!
Daj mi LeBron James!
Łapcie!
LeBron James!
Ła, nie zabijajcie!
Rzuć to, rzuć to, rzuć to!
Tak, kto chce?
No to nieś to!
Giveaway!
Rzuć!
Giveaway! Dawaj, dawaj!
Opłacało się w sumie. Patrz, jaki mały kilof mam.
A kto chce ten niebieski?
Nie.
Patrz. Cimi, cimi, jajcimi.
Ludzie, ja mam coś jeszcze! Ja mam coś jeszcze, ludzie! Ludzie, ja mam coś jeszcze!
Nie, ja mam mniejszy.
<laughs> Ja największy.
<laughs> To masz większy ode mnie.
Dobra, dobra.
Ludzie, ja mam coś jeszcze! Ja mam to jeszcze!
Widzowie, dajcie łapkę w górę i suba na tym kanale.
Giveaway na duży grappler!
I komentujcie hashtag szalony.
Giveaway na duży grappler!
Dobra? Hashtag szalony. No.
Giveaway na duży grappler! Giveaway na duży grappler!
I jutro spotkamy się wszyscy na kodzie szalonym.
Gdzie? O. Dawaj, dawaj, dawaj!
Macie tutaj kod na tym właśnie drip.
Giveaway!
Na RizDrip, nie, na, na
Ludziska, giveaway na ten grappler!
Dawaj, dawaj, rzucaj.
ten jacket nowy. Na dwa K, na, na dwieście K Discord.
Gotujcie, który grappler chcecie!
Macie tutaj teraz kod, tutaj.
Ej, niebieski i czarny, niebieski i czarny, chodź.
Dziękuję za oglądanie i na razie.